Hej, zastanawiałeś się kiedyś, czym różni się ciężarówka amerykańska od tej z Europy? Jak się okazało, to nie tylko kwestia stylu. To wszystko przez infrastrukturę. W Europie mamy krótkie drogi, wąskie ulice i mnóstwo zakrętów, więc ciężarówki są projektowane z kabiną nad silnikiem, czyli tak zwane cabover. Dzięki temu ciągnik jest krótki, a więcej długości zostaje na naczepę. Efekt? Lepsza manewrowość i lepsza widoczność. Z takim minusem, że jest po prostu ciaśniej w kabinie. W U S A jest znacząca różnica. Tam przestrzeni jest dużo więcej, a długość ciągnika nie ma kompletnie znaczenia, bo przepisy regulują tylko naczepy. Dlatego też pojawiły się słynne longnose'y,
Czyli ciężarówki z długim przodem i silnikiem przed kabiną.
To daje większą aerodynamikę, wygodę, większy silnik, łatwiejszy serwis i mniej wibracji podczas jazdy. No i wiadomo, wygląd. Potężny amerykański styl. No dobra, ale co z przepisami? W U S A obowiązuje system klas. Na przykład klasa ósma, czyli odpowiednik naszego H G V. Tam ciężarówka może mieć około piętnastu ton masy własnej. Naczepy po szesnaście przecinek piętnaście metra, a nawet można je łączyć. Każda po osiem przecinek pięćdziesiąt trzy metra. W niektórych stanach maksymalna prędkość dopuszczalna to nawet sto dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. A co z Europą? Tu stawiamy na efektywność i przestrzeń ładunkową. Ciężarówka ma być krótka z przodu, ale długa z tyłu. A wszystko musi się mieścić w ścisłych normach długości i tonażu. Efekt? Mniejsze silniki, więcej technologii i bardziej rozbudowana elektronika. No i oczywiście AdBlue, tachografy, limity czasu pracy czy emisje spalin. U nas wszystko jest mocno uregulowane. Dodatkowo ograniczenia prędkości w Europie są znacznie niższe. W większości krajów ciężarówki nie mogą przekraczać więcej niż dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A więc U S A to jest moc, przestrzeń i komfort. A Europa to precyzja, kompaktowość i wydajność. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych ciężarówkach.